Tak, no wiesz co, właśnie jak w trakcie tej swojej drogi patrzyłem na twórców i zastanawiałem się, pamiętam, że doszedłem do takiego momentu, że okej, jestem gdzieś tam w topce, wtedy na każdym filmie pamiętam, że robiłem milion bez problemu, miałem tam milion subów, właśnie to było przed domem ekipy jeszcze.
Mhm.
I tak się zastanawiałem, dobra, jest teraz git, ale co za rok, a co za 2 lata, a co za 3 lata? I pamiętam, że po prostu siadłem i zacząłem robić analizę wszystkich twórców, którzy są dłużej ode mnie w branży i zacząłem zastanawiać się, jakie powody stoją za tym, że niektórzy dalej są popularni, mimo że są na przykład już bardzo długo, a niektórzy, którzy oni na przykład razem zaczynali albo razem działali, ale z jakiegoś powodu ta druga osoba już w ogóle przestała istnieć, nie? I zacząłem to badać, no i znalazłem, wymyśliłem, jakby jest to dosyć proste, że jeżeli chcesz, przynajmniej w internecie, istnieć długo, no to po pierwsze musisz robić nowe rzeczy cały czas, a po drugie musisz mieć wokół siebie nowych ludzi cały czas. I
Czyli jeśli ktoś cały czas tworzy dokładnie to samo, to to się po prostu przejada ludziom.
tak, prędzej ma to swój termin ważności po prostu, nie? Nie, może to być rok, może to być 5 lat, nie?
Mhm.
Ale ma to termin ważności. A jak będziesz robił nowe rzeczy, dawał nowe bodźce, jakby bawił się tym wszystkim albo i lub w otoczeniu innych nowych osób, to jesteś w stanie na pewno to wydłużyć. I